Cześć wisienki, z tej strony Wiśnia i dzisiaj wam pokażę nową aktualizację do Brawl Stars. Jak mówiłem, dzisiaj jest odcinek z kamerką, więc jak obiecałem, to macie. Więc ta aktualizacja dodaje nowe postacie, czyli Pan P i oj. Jeszcze jak kogoś, na przykład Bula wybieramy, przepraszam za palec, to inaczej jakby się postać pokazuje. Więc tylko sobie odbiorę te nagródki. Czy coś jest w sklepie takiego ciekawego? O. Dobra, to teraz cięcie, bo no. Dobra, więc ta aktualizacja jeszcze dodaje nowe skiny. Nowy Darryl, nowy Brock i nowy Colt. Ten skin do Nity chyba mi się najbardziej podoba. Napiszcie w komentarzach, czy wam też. No i to wszystko. I teraz jeszcze dodali nowe wydarzenie, czyli gorąca strefa. I zaraz wam pokażę, o co w niej chodzi. Nowe wczytywanie w ogóle jest. Więc chodzi o to, żeby być po prostu w swojej jakby bazie. Ciągle, żeby po prostu wygrać. O nie, o nie. Boże, po co ja to zrobiłem? Ulta zużyłem. Tak, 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 tak. Teraz nasze, teraz nasze, teraz nasze, teraz nasze. Nasze, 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 nasze.
Szybciej. O nie. No nie. Przegramy to. Dwie pierwsze gierki, w którym to grałem, to po prostu wygrałem. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Szybciej, kurczę. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Kurczę. Co się dzieje? W ogóle. Dobra. Przegramy to. Przegramy to. Przegramy. Nie, nie, nie. Nie. Dobra. Trudno. Trudno się mówi. I to też dodaję i odejmuję. Pucharki. Skrzyneczkę. Co otworzymy? O, trzy gemy! Dawno mi gemów nie wydrapiało. Chwilka, przesunę tą kamerkę. Dobra, 27. Oj, dobra. Więc jeszcze jedna gierka. Okej. Idziemy. Co oni tak się zacinają? Dobra, nasze. Nasze jest, nasze, nasze, tylko nasze. Nasze. Idź mi tu. Nasze, tylko nasze, kolciku biedny tutaj. Wygramy z wami tym razem. Dawać ich. Nawalać, nawalać. Dobra. Wygramy to. Wygramy to. Wygramy. Wygramy. Dobra.
Dobra. Jest jak na razie dobrze. Wygramy to. 5 flag na 0 flag. Zginę to. Teraz. Dobra. I tak wygrywamy, więc dawać. Okej. Wygramy to. Wygramy, jak nic. Przepraszam, że w ogóle palce pokazuję. Ale to niechcący, wybaczcie. Dobra, wygramy to. Wygramy. Nawet już nie musimy walczyć. Wygramy to. Pięknie. Plus 8. O. Git majonez. Normalnie. Dobra. To żegnam się z wami. Cześć.